2, 3, akcja. Cześć, dzisiaj nadajemy ze Szczecina. Ja jestem Mariusz, to jest Oskar.
Cześć Wam.
Jesteśmy w Oskara studio treningowym. Piona, gratulacje, pięknie to wygląda.
Dziękuję pięknie.
Powiedz, Oskar, tylko, bo mam pytania, myślę, że widzowie też chcieliby to wiedzieć. Działasz od kilku tygodni. Czy ta decyzja, to, że otworzyłeś swoje studio, swój biznes, to była trafiona?
Ja myślę, że to była przede wszystkim kluczowa decyzja w tych czasach, także jak najbardziej tak i wszystkim, którzy zastanawiają się teraz, czy dadzą radę, czy nie dadzą rady, to zawsze warto spróbować.
Super. A powiedz mi, jaka jest powierzchnia tego miejsca?
Wiesz co, samej powierzchni treningowej jest około 110 metrów, natomiast wraz z szatniami, socjalem to jest 140 parę.
Okej, to jest wystarczające, czy już masz na tylu klientów, że przydałoby się jeszcze 5 <laughs> metrów?
Powoli zaczyna się robić tłoczno, ale wydaje mi się, że na ten moment, na tę teraz chwilę to jest ok. Gdzieś tam przyszłościowo pewnie może coś większego.
Będziesz się przebijał za ścianę.
Tak jest.
A powiedz mi jeszcze nakład inwestycyjny. Nie wiem, czy chcesz zdradzić kwotę konkretną, ale generalnie powiedz, czy się zmieściłeś w budżecie, czy przekroczyłeś zakładany budżet?
Przekroczyłem zakładany budżet, niestety.
Czyli tak jak wszyscy.
No tak jest. No powyżej na pewno 20% górki było, no.
Górki było. Okej.
Niestety.
A zwrot inwestycji, jak oceniasz mniej więcej po jakim czasie to się zwróci przy dobrych wiatrach?
Co, chciałbym się w tym roku zmieścić.
O!
No, chciałbym się w tym roku zmieścić. Zobaczymy, jak będzie. Na pewno do końca przyszłego to na 100%.
Mhm. Super. Ja Tobie życzę sukcesów w biznesie.
Dziękuję pięknie. Firma STreZ, bardzo polecam.
Dziękuję i pozdrawiamy. Trzymajcie się, cześć.